Dzisiaj na śniadanie będzie jajecznica, będzie fasolka. Wolimy bonduelle, ale ta też jest dobra. Powiem Wam tajemnicę tutaj rodową, nie lubimy Heinza. Nie smakuje nam fasolka Heinza. Kilka razy próbowaliśmy i dla nas po prostu każda inna jest lepsza, tylko nie tamta. Dzisiaj jest oszołowska, jest ok. I będziemy próbować ten mac and cheese. Wiecie, zobaczymy tak. Jest makaron. Trzeba dodać później masło i mleko, ale najpierw trzeba zagotować wodę na makaron, osolić, wrzucić makaron, ugotować go do miękkości. A tu będzie jajecznicka i prawdopodobnie jajeczniczka i prawdopodobnie na boczusiu. Tak pomyślałam, że spróbuję nagrać takiego bloga niedzielno, sobotnio-niedzielnego. Zobaczymy, jak to bloga mówię, vloga. Sobotnio-niedzielnego vloga i zobaczymy, czy to się będzie nadawało, żeby światu pokazać, czy, czy nie. Usunąć zawsze można. Wrzucam boczek na patelenkę, ale na razie jest zimna, ale to nic, tak wezmę od zimnej. Wrzucam boczek. Aha. Tak wiecie, do ostatniego kawałka. O, ostatni kawałek boczuniu, bo boczuś jest na wagę złota.
Niam, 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 niam.
Kiedyś nie lubiłam jajecznicy z kiełbasą, z boczkiem, a teraz uwielbiam. Tutaj boczek, a tutaj makaron. No dobrze, tak mało wody, mało makaronu, to tak fajnie się gotuje. Buzuje. Kiełki słonecznika. Aha, fasolkę można wrzucić już do garnka. To nie jest hop, no, no to nie jest hop siup. O, kurde, i nie pokazałam wam.
O, ideolo.
<laughs> Dobra, wylewamy tudzież właśnie przepis. Niżej trochę. O, i wyskrop tam ładnie łyżeczką, co by ino. Dobra, no i co? Ja myślę, że ona może już się powolutku gotować na małym takim zycherku, bo o, na dwójeczce może, bo jeszcze ten makaron, wiadomo. Ciekawe, czy to Lubella jest, nie? Czy, <laughs> czy, czy kiedyś była Malma jeszcze? Nie wiem, czy Malma jeszcze jest taki makaron? Tutaj boczuś, ale już chyba wezmę na, na piąteczkę. No, boczusiu, smaż się.
Czyli co tam tutaj chcą? Bo to już y, makaron się ugotował. Odcedziliśmy go. Odlej wodę, wrzuć makaron z powrotem do garnka, dodaj dwie łyżki masła i ćwierć szklanki mleka. I ten sos. Poczekaj, co ja miałam ci dać? Łyżkę y, i ćwierć szklanki mleka.
Dodam to. Dodam to.
Tak, już Kuba ma tutaj mleko. Ćwierć szklanki mleka tylko? To taka, taka mała miareczka, ćwierć szklanki.
Ojoj. Kurde.
No, robi niech osoba. Proszę bardzo, mleko.
Niby papier, a ciężko się otwiera. Ciach, ciach, ciach.
No. To jest ta mieszanka.
Czyli to sami serowymi pachnie.
O Jezu, rzeczywiście, pachnie Cheetosami serowymi.
Jeden do jednego.
Poczekaj, poczekaj, bo najpierw powiedzieli, żeby...
Oj. Mleko?
Yy, dodaj dwie łyżki masła, ćwierć szklanki mleka i dołączoną mieszankę na sos. No nie, może nie ma znaczenia, ale dawaj szybko, póki to jest ciepłe.
Nie. A no, racja.
No, tutaj Kubuś dodaje ćwierć szklanki mleka, dwie łyżki masła.
Czyli cztery łyżeczki?
A, łyżki czy łyżeczki?
Łyżki.
A, łyżki, no to czekaj.
No widzisz.
Powiem wam, dobre będzie takie dotłuszczone.
Pychota.
A to i tak chyba tą łyż łyżką.
Twardawe.
To ja muszę chyba, wiesz.
To ja będę nagrywał, dobra. Tutaj krem.
Liczyć, że to jest... Ale to jakoś dużo. Dwie łyżki masła? Dwie łyżki masła, nie? Może troszeczkę mniej.
Mama powinna się cieszyć.
No tak, tak, ale jednak powiem ci...
Nie.
Dużo. No dobra, dodaj jeszcze ten sos, znaczy ten proszek.
Przyprawa?
Mhm. O Jezu! Boże, na fakt, bo to jak, jak szafran.
Nie wszystko musi być idealne.
No ale żeby nie, nie utracić nawet grama. Dobra, chyba jest okej. Garnek jest ciepły. No dobra, Kubuś sobie spokojnie wymiesza.
Mm.
Może i tak.
Trochę takie bladawe.
Chociaż, wiesz co? Dobra, może się jeszcze, bo tu jakieś grudy są. I... Młodszy kucharz miesza. Dodamy trochę soli. Żeby każdy na świecie wiedział, że ty też umiesz smażyć jajecznicę.
Okej. Voilà.
Się bawiłem Pasteliną.
Ja mam tą bułkę z dynią z Lidla, bardzo ją lubię i posmarowałam sobie masłem i... No i tym Hochlandem też.
A jest jeszcze ta druga bardzo dobra też.
Oj, tak, też bardzo dobra jest.
Ble. Ble.
Naprawdę jest fajna. Ona ma, tutaj ma ten jakby sezam i mak, a weź pod spód. Pod spodem ma słonecznik.
A to weźmy tą bułkę.
Nie wiem, czy widać, ale... Nie widać, ale tak, mówię Wam. Na dole słonecznik, a na górze mak i sezam. Super. A, bo jeszcze jest roszponka. Jakby ktoś miał chęć. O! Widzicie, to jak się właśnie jedną ręką, to wiecie, co można, a...
Po głowie się podrapać.
Tak, to można się po głowie podrapać, a...
Dajcie mi jeść.
O, miło. Jeszcze jest drugie takie opakowanie, ktoś tam zechciał. Przy co?
Przyczepiło. Przy...
Przywarło?
Tak, tak, przywarło. Przyczepiło.
Dobra, myślę, że to zostawmy. Na razie.
Jeszcze do kamery. Żeby wam smaczka, drodzy widzowie, zrobić.
I tak cię zasłonię.
Wiem.
Albo teraz będę miała problem. Dobra. Na razie, na razie cut.
Jest jakieś mięso.
Otóż, mili Państwo, jajecznica z boczkiem, kiełki słonecznika, fasola i ten mac and cheese. Ciekawa jestem. I zaraz jeszcze może pomidorek dla kolorytu.
Dobry.
O kurde.
Dobry ten makaron z serem.
To ulry.
O! Tak, to jest Uli śniadanko.
To jest, to jest dobre.
Wrzucam. No, miłego śniadanka. Tu nie ma granatów nawet.
Jest tam podobno.
A, dobra. Pewnie można było dokupić. Uuu, produkt polski. A nasz średni syn ma bal przebierańców i udało się kupić strój żołnierza. Ciekawa jestem, jak to będzie po odpakowaniu, ale z flagą. Uuu, Poland.
To ostatni mój bal przebierańców.
No, ostatni bal przebierańców.
Więc coś fajnego.
Mam nadzieję, że będzie ok. Akurat cię zagłuszyli. Jak mówię, że chciałbyś coś fajnego. Chciałbyś coś fajnego, Karolek, tak? Tak?